Dorastał na oczach całej Polski, a jego serialową miłość w najpopularniejszym polskim serialu obserwowały miliony widzów. W prywatnym życiu sprawy sercowe zachowuje jednak tylko dla siebie i bliskich. Marcin Mroczek i Marlena Muranowicz nie udzielają wspólnych wywiadów, nie pozują razem na ściankach i unikają bankietów. Najbardziej bowiem cenią sobie życie rodzinne, z dala od medialnego szumu i błysku fleszy. To jak się okazuje służy ich uczuciu, ich drogi przecięły się w 2008 roku. Atrakcyjna studentka dziennikarstwa i europeistyki zawróciła w głowie przystojnemu aktorowi na jednej z imprez. On po udziale w Tańcu z Gwiazdami doskonale czuł się na parkiecie i pewnie prowadził ją w ramionach. Przetańczyli i przegadali ze sobą całą noc i od tej pory stali się nierozłączni. Jak zapewniają, mimo upływu lat ciągle są w sobie zakochani. 13 lat temu poznaliśmy się w miejscu, gdzie często bywaliśmy, choć nigdy wcześniej na siebie nie wpadliśmy. Przypadek czy przeznaczenie? Pamiętam, że właśnie tak z tobą tańczyłem do białego rana. Czasami tylko M. Jackson wkradł się między wolnymi, napisał z okazji 8. rocznicy ślubu na instagramowym profilu Marcin Mroczek, który zanim spotkał zjawiskową piękność prowadził pełne zabaw życie singla. Lubił imprezować i korzystał z uroków sławy, którą przyniosła mu rola Pawła Zduńskiego w M jak miłość. Na brak zainteresowania płcią przeciwną nie mógł więc narzekać, ale jak przyznał po latach w pewnym momencie zupełnie się pogubił. Zapewnił jej prywatność, kiedy spotkał swoją przyszłą żonę, balowanie i męskie wypady do knajp zeszły na drugi plan. Tym bardziej, że jego wybranka, która dziś prowadzi agencję hostes i modelek, nie przepadała za bankietami czy brylowaniem w towarzystwie, bo celebryckie życie nie było jej do szczęścia potrzebne. Para ostatecznie poszła na kompromis, który okazał się dobrym rozwiązaniem. Lubi swoją prywatność, swoją anonimowość. Dba o to, aby tak pozostało. Ja to szanuję i nie ciągam jej też na ścianki, tłumaczył brak obecności żony na branżowych imprezach i filmowych premierach Marcin Mroczek.
Ale dodawał, że z Marleną chętnie bierze udział w wydarzeniach, dzięki którym bezinteresownie mogą pomóc innym. Uczestniczą w nich również ze swoimi pociechami, bo charytatywne imprezy pokazują im, że warto zbierać fundusze w szczytnym celu. Chcę od małego uczyć je, że warto podjąć wysiłek, by ktoś, kto potrzebuje pomocy, miał z naszego wysiłku jakiś zysk, wyjaśniał podczas jednej ze zbiórek dla najmłodszych z domów dziecka. Rodzinne ciepło, gwiazdor, M jak miłość, niejednokrotnie podkreślał też, że znalazł spełnienie w roli męża i idealnie odnajduje się jako ojciec dwóch małych brzdąców, pięcioletniego Ignacego i rok młodszego Kacpra. Rola taty nie jest łatwa, ale nie jest też nie wiadomo jak trudna. Dzieci często wymagają od nas mniej, niż sami chcemy im dać. W pogoni za światem biegamy od zajęć do zajęć, żeby zapełnić im czas i żeby przypadkiem czegoś nie przegapić. Języki, piłka, balet, pływanie, szachy, narty, rolki. Może czas pandemii sprawi, że w szachy zagramy razem, a w piłkę uda się przez jakiś czas bez trenera. Pamiętajcie, że nic nie zastąpi waszej obecności i uwagi, napisał w sieci aktor, który zamiast wywiadów woli udzielać się w mediach społecznościowych, gdzie często zamieszcza zdjęcia z małżonką i synami. To jego sprawdzony i bezpieczny sposób pokazywania życia rodzinnego, podobnie jak jego ukochanej, która często zaskakuje internautów swoimi metamorfozami. W naszym małżeństwie każdy dzień jest wyjątkowy. Wciąż jesteśmy w sobie zakochani. Do tego mamy wspaniałe dzieci, więc naprawdę niczego więcej nie potrzeba nam do szczęścia. Kluczem do sukcesu w miłości są szczere uczucie i wzajemne zaufanie, powiedziała w jednym z nielicznych wywiadów Marlena Muranowicz, która jest również menedżerką swojego męża. Zazwyczaj staramy się nie kłócić o pierdoły. Choć nagle, nie wiadomo dlaczego, źle odłożone skarpetki potrafią przeszkadzać. Ważne, że po krótkiej wymianie uprzejmości potrafimy się pogodzić, wyznał z kolei Marcin. Hak.